Siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Mam dla Was bardzo fajną niespodziankę, a mianowicie konkurs. Podłoga trochę skrzypi, mam nadzieję, że nie będzie to zakłócać naszej relacji, a raczej naszego konkursu. Słuchajcie, krótko i na temat. Konkurs trwa do dwudziestego trzeciego grudnia, czyli trochę czasu. I do tego czasu będziecie mieli akcję, żeby po prostu wygrać te oto prace. Kolaże. Jest do wygrania kilka kolaży, a żeby wygrać te kolaże wystarczy tak. Polubić, zasubskrybować kanał Człowiek Artysta na YouTube, udostępnić ten post, który jest właśnie teraz na Facebooku i napisać komentarz pod filmikiem na YouTubie, którą pracę chcecie. To wszystko, więc zobaczcie, do wygrania jest pierwsza praca, ten oto kolaż. Do wygrania są trzy kolaże, więc będziecie musieli sobie po prostu wybrać, jaką pracę chcecie. A dlaczego do grudnia? Ponieważ chcę Wam zrobić po prostu taką małą niespodziankę na święta. Jak wiecie, jestem wesołym Mikołajem, więc prezent jak najbardziej będzie trafiony. Oczywiście też skontaktuję się z osobami, które wygrały konkurs i im tę pracę wyślę. Następna akcja, praca bardzo na propsie, telewizja, wiecie o co chodzi, dzisiejsze sytuacje, które są. I ostatnia praca, czy leci z nami Putin. Słuchajcie, te oto prace są do wygrania, żeby nie przedłużać, zawijam rolki, trzymajcie się, elo.